Rynek 2002 i o co w nim chodzi, co będzie dalej i kto może teraz wejść na rynek i na przykład podtrzymać deweloperów, jeżeli się zdecyduje na taki krok. O tym będzie w tej audycji. Kolejnej o rynku nieruchomości 2002. Oprzemy się też na najświeższych danych i nie będę robił porównań z tym, co było rok temu, przynajmniej głównie nie będę robił takich porównań, bo to zupełnie są nieistotne. Ważne są ostatnie miesiące. Co było na rynku, co może być z najmami, głównie z najmami, ale też i ze sprzedażą nieruchomości mieszkalnych. Zastanówmy się, jeżeli chcecie wiedzieć więcej w ogóle o rynku nieruchomości, zapraszam, subskrybujcie nasz kanał. Tutaj znajdziecie audycję o prawie, o tym, co się dzieje na rynku. No więc po pierwsze, co się w Polsce wydarzyło w ciągu kilku ostatnich miesięcy. Od 24 lutego ludność Polski wzrosła. Różne są dane, ale powiedzmy, że mniej więcej o 10%, może trochę mniej, może trochę więcej. Nikt tego dokładnie jeszcze przecież nie policzył. 10% wzrost ludności w kilka miesięcy powinien oznaczać to, że nagle nie ma mieszkań, jest popyt na mieszkania, wszyscy chcą kupować. Ale tak nie jest, bo jednocześnie wzrosły raty kredytów i ceny mieszkań de facto spadają. Nawet te nominalne ceny transakcyjne spadają, wbrew temu, co niektórzy guru zainteresowani nakręcaniem rynku twierdzą. Obiektywne dane pokazują spadek cen transakcyjnych nieruchomości, a też jest ogromny spadek ilości sprzedawanych nieruchomości. Dość powiedzieć na przykład, że akcja kredytowa, kredyty, tutaj porównam rok do roku, to w czerwcu 2021 roku to było około 25 tysięcy kredyty hipoteczne, a w czerwcu 2022 tylko 9 tysięcy. To jest po prostu szokujący spadek, ogromny spadek i co ciekawe, spadły kredyty brane te najmniejsze. Wśród tych największych kredytów kwotowo spadek jest też, ale najmniejszy, a wśród tych małych jest ogromny. W ogóle ludzie odchodzą od kredytów, szukają pożyczek, <clears throat> co już oznacza, że ludziom brakuje kasy na zwykłe utrzymanie. No to skoro nie mogą mieszkań kupić, to może wynajmą. No ale ten napływ ludności do Polski spowodował, że czynsze urosły. W różnych miastach różnie to jest, ale różne źródła też różnie podają. Z badaniem najmów no to jest dość trudno, no bo przecież trudno polegać tylko na tym, co ogłaszają portale internetowe, nieruchomościowe, bo one mówią o czynszach ofertowych, a jakie są naprawdę dogadane, tego nie wiemy. Ale w każdym razie widzimy to zjawisko i niektórzy twierdzą, że jest to wzrost 20%, inni twierdzą, że jest to wzrost 50%, różnie pewnie w różnym miejscu, nieważne. To jest zrozumiałe. Przybyło tych ludzi, Ukraińcy przyjechali do Polski i ceny poszły. Czyli mamy taką sytuację. Czynsze w górę, a ceny w dół. Teoretycznie to się nie zgadza, bo jeżeli czynsze idą w górę, a ceny w dół, no to powinni się pojawić na rynku natychmiast ci, którzy kupują te mieszkania pod wynajem, bo ten wynajem jest coraz bardziej opłacalny. Ale z powodów tych kredytów ich wybyło, bo wiele takich transakcji w Polsce było robionych na kredyt i to po prostu pokazuje, jak słaby jest nasz rynek. Słaby w sensie siły popytowej. Jak nie ma kredytów, to u nas też popyt po prostu od razu siada. Deweloperzy chcą budować nadal. No ale dobrze, no dla kogo będą budowali, jeżeli ten popyt siadł? A przecież chcą zarabiać. Jednocześnie twierdzą, to też nie jest prawdą, że ogromnie rosną koszty budowy, materiałów i tak dalej. Nie, to już też doszło do jakiejś bariery, do granic wyporności, uderzyło w sufit. A ceny materiałów w ogóle światowe spadają, bo na świecie zaczyna się pojawiać stagnacja gospodarcza. A ceny stali, miedzi, innych wyrobów są po prostu cenami światowymi i nie porównujmy tych cen rok do roku, czerwiec do czerwca na przykład, tylko to, co się działo w ostatnim kwartale. Na ten temat zresztą jest inny film na naszym kanale, możecie go obejrzeć, link na dole w opisie. Co będzie? Kto może uratować tych deweloperów? I tutaj nie chciałbym bardzo, żeby do tego rozwiązania doszło. Powiem też dlaczego. Też zresztą robiliśmy film. Dziś jest pora na przykład, żeby jakieś fundusze inwestycyjne, one mają dużą okazję, pojawiły się teraz na rynku i wynegocjowały ogromne rabaty od deweloperów, którzy będą mieli narastający problem ze sprzedażą mieszkań i te mieszkania po prostu przejęli i zaczęli nimi wynajmować. Dlaczego mówię, że nie chcę, żeby to się spełniło? Doświadczenia innych państw wskazują, że działanie takich funduszy po prostu jest szkodliwe dla rynku. One w pewnym momencie dumpingują najem po to, żeby przyciągnąć najemców do siebie, odebrać im tym ludziom, którzy prywatnie zajmują się najmem mieszkań, odebrać im klientów, obniżają ceny. Potem, kiedy ci ludzie nie mają nabywców, nie mają najemców, przepraszam, i rezygnują, sprzedają te swoje mieszkania, wychodzą z biznesu, bo tak to się często kończy.
To wtedy te fundusze podnoszą ceny i robią dyktat cenowy. Tak było, tak jest w Berlinie na przykład znane protesty, w innych miastach europejskich i ten scenariusz równie dobrze może powtórzyć się w Polsce, tym bardziej, że rząd postawił na wolną Amerykankę, bo miał przygotować ustawę o rejtach, a potem się wycofał, twierdząc, że spowodowałoby to podniesienie cen mieszkań dla nabywców. Nie wiem, nie jestem przekonany, czy to tłumaczenie jest do końca słuszne. Niech rządowi tak będzie, nie będziemy tutaj dyskutować. Co może się wydarzyć? No to jest pytanie też takie, czy te fundusze uznają, że napływ Ukraińców i ich zamieszkiwanie w Polsce jest trwałe. No bo po co mają nagle kupić te mieszkania, licząc na ten ogromny zysk z wynajmu dzisiaj, kiedy się okaże, że te 10% ludności wróci do siebie? No to wtedy wiadomo, że nagle mieszkania na wynajem spadną czynsze. Mieszkania będą stały puste. Wrócimy do sytuacji sprzed 2-3 lat, kiedy ta oferta mieszkań na wynajem była przystępna, dobra i łatwo się wynajmowało mieszkania. Jak będzie tak naprawdę, no to oczywiście pożyjemy, zobaczymy. Nie wiem, jak się i chyba nikt nie wie, na poważnie nie wie, jak się skończy wojna na Ukrainie i jakie będą skutki, czy będzie jakaś potem pomoc dla tej Ukrainy, czy nie. Ale w ogóle rynek jest ciekawy, w ciekawym momencie i teraz się może okazać, że wpływają na niego nowi gracze, te właśnie fundusze i zobaczymy, jak będzie. A Was wszystkich zapraszam do subskrypcji naszego kanału i do pisania nam w komentarzach, jakimi tematami chcecie, abyśmy się zajęli, bo chętnie robimy audycję w odpowiedzi właśnie na Wasze komentarze i pytania.